Huggy Waggy!
Eee!
No proszę, Dawid. To koniec. Dobrze, że zadzwoniła do mnie, a nie do mamy. Wtedy dopiero byłby koniec.
Kto dzwonił? Co to za telefon?
No jak to kto? Dzwoniła twoja nauczycielka, a kto inny? I opowiedziała mi co u ciebie, że ciągle kończysz zadania domowe z opóźnieniem.
Ja? Yy, nie miałem na to czasu.
Jak to nie miałeś czasu? Jeszcze trochę i nie dopuści cię do testów. Jakoś masz czas na rysowanie tego trali-wali.
Jakie traliwali?
No to tutaj, czy jak to się nazywa, jakaś szura łura, czy nie wiem.
<laughs> Przecież to Huggy Waggy, co w tym trudnego?
No. Dobra, dobra, wszystko jedno jak się to nazywa. Odłóż to na bok szybko. O, proszę bardzo, tutaj zaległe lekcje. Trenujemy. A ty odsuwasz się tutaj na bok. A tak przy okazji, nie boisz się go?
A czego się mam bać? Przecież pokonaliśmy go w grze. On już tutaj nie wróci.
No, lepiej niech nie przychodzi, przerażające. No, ale nigdy nie wiadomo, wszystko się może zdarzyć. W końcu jak rysujesz jakąś postać, to może w jakiś sposób ożyć.
Tato, czemu mnie straszysz? Odrobię pracę domową.
<laughs> Tak, o to chodzi. Dobra, tu jest długopis i zabieraj się za zadania. Do roboty, sio, sio, sio. O, ten Dawid, słyszałeś?
No a co się stało? Co tak krzyczysz?
Wyobraź sobie, że dzwoni jego nauczycielka i zaczyna mi opowiadać, że on nie odrabia zadań domowych i w ogóle. I cały czas rysuje te tam... Ee...
No co rysuje?
To się nazywało chyba Huggy Waggy. Siedział i rysował cały czas, dopiero teraz zaczął odrabiać zadania domowe. A u ciebie jak w szkole?
Ej, co wy tam o mnie mówicie?
Rozmawiamy tu o naszym przyszłym artyście, który ciągle rysuje Huggy Waggy zamiast odrabiać zadania domowe. Maluje obrazki, rozumiesz? Jak cię wyrzucą ze szkoły, to będziesz sprzedawał obrazy. Przynajmniej tak zarobisz.
Przestańcie już żartować. Idę odrobić zadanie domowe.
I to jest prawidłowe podejście, lepiej się pośpiesz, zanim mama wróci, bo jak się dowie, to wysadzi wszystko powietrze razem z tym twoim Huggy Waggy.
Oni mnie tylko straszą.
A gdzie Huggy Waggy? Ojojoj.
No i musimy się zastanowić, w jaki sposób rozegrać to, żeby potem się zastanowić, jak...
Tam, tam uciekł Huggy Waggy.
Ale skąd uciekł?
Z kartki papieru.
Z kartki papieru?
No, ten, którego narysowałem.
No.
Tato, widziałeś wszystko. Był tam narysowany.
No tak.
Tutaj był.
Co to takiego?
Chwileczkę, czy to czasem nie ty wyciąłeś tego Huggy Waggy?
Nie wyciąłem go. Poszedłem do was, wróciłem, a jego już nie było.
No, jakoś w to nie wierzę.
No właśnie, jaki Huggy Waggy? Przestał przychodzić do nas, jak wygraliśmy grę. Od tego momentu przestał nas odwiedzać. Spadło na niego całe pudło, a on zniknął. Skąd miałby się wziąć?
A co jeżeli pojawi się w innym miejscu?
Jedyne miejsce, w którym mógłby się pojawić, to twoja papierowa kartka. A to znaczy, że jeśli zniknął, to gdzieś tutaj chodzi. Dlatego na spokojnie możesz zabrać się do odrabiania zadania domowego.
Widziałeś to?
Co to było? Czy to... Czy to było to, co ja myślę, że to było?
Myślę, że to był on.
Tam był Huggy Waggy.
Tak wychodzimy, a zza rogu wystaje jego ręka.
Widzieliśmy tylko rękę, ale na pewno jest tam jeszcze druga. No i noga, no i druga noga i ta śmieszna, przerażająca głowa. A co najważniejsze, pewnie są tam też zęby.
Tylko skąd on się tam wziął?
Słuchajcie, a może, może wydali już drugą część?
Nie, jeszcze nie wyszła.
A może to było gdzieś w Robloxie?
Racja.
Tak może być.
Musimy tam do niego dotrzeć i tam go pokonać, żeby tutaj do nas więcej nie przychodził.
Przyjaciele, potrzebujemy waszego wsparcia. Zostawcie nam lajki, bo naprawdę bardzo się boimy tego, co się wydarzy. Ale wasze lajki na pewno nam pomogą. Wesprzyjcie nas.
Proszę, polubcie ten filmik. A jak ktoś już to zrobił, to zostawcie jeszcze jednego lajka. No dobra, to teraz czas dać popalić temu Huggy Waggy. To Huggy Waggy!
A! A! A!
Piękna ta mapa. On na pewno tutaj jest.
Zobaczcie, jakaś choinka i wszystko jest udekorowane jakimiś lampkami świątecznymi.
Znalazłem coś. To jakiś lizak.
Tu zamknięte.
No i gdzie mamy dalej iść?
Tutaj.
Trzeba znaleźć wszystko, co nam pozwoli dalej iść.
Tutaj. Drzwi są otwarte. Są otwarte.
O, otwarte naprawdę super.
To idziemy dalej za tobą.
Na stole leży klucz.
Zabrałem go.
Gdzie dać ten klucz?
Wziąłeś go?
Tak, zabrałem go.
Ja też zabrałem.
Chodźmy otworzyć.
Też mogę wziąć?
To wszystko?
Tak, został tam.
Ja, ja, ja wiem! Znalazłem klucz.
Czekaj na nas.
Stąd?
Czekaj, czekaj. Chodźmy razem. Nie byłoby za dobrze, jakby Huggy Waggy cię zjadł, a my byśmy nie wiedzieli. Musimy to widzieć.
A co tutaj jest?
Tu jest jakiś pociąg z różnymi kolorami. No tak. Jest widoczny, ale w ogóle się nie rusza.
Musimy sprawdzić każdą szczelinę.
Tutaj.
Tu leży łom.
Zobaczcie, co znalazłem. To łom, czy co?
A ja nie.
Zobaczcie, co tu jest.
To cukierki. Znalazłem tu łom. Można to otworzyć. Otworzyłem.
Do środka.
Łomem otworzyłem.
To sekretne przejście.
Ej, stop! Jestem tu za wami!
Gdzie idziesz?
Gdzie jesteś?
Chodź tutaj.
Chodźcie już.
Przypomniałem sobie, zwykle nas tutaj goni.
A, a to co?
Gdzie on jest?
Co to za dźwięk?
Dobra, czekaj, czekaj, zobacz tutaj.
To drzwi, które mogliśmy otworzyć.
osiem jeden cztery dwa.
Zobacz, jesteśmy na zewnątrz, ale nikogo tutaj nie ma.
Znowu tu jesteśmy.
Widzę hasło. O tam.
Mhm.
Powiedz mi wszystkie cyfry.
Przyjrzę się.
No, to mów.
osiem jeden cztery dwa.
Osiem, jeden, cztery, dwa.
Tak.
Zadziałało, super.
Tutaj.
Tam są ręce.
Musimy włączyć i to potem sprawdzić.
No zobaczmy.
Mam rękę.
Ja też mam rękę.
Jest ręka.
Niebieskie.
Wow, no to super.
Tam są te otwarte drzwi?
No dobra, musimy tu przyjechać. Tym, tym, tym.
Znalazłem, to jakaś bomba czy coś. To zabawka. O nie! To Huggy Waggy.
Ha, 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 tylko zobaczcie.
No cześć, tylko zobaczcie, jak miło.
Sylwestrowe przytulanie?
Tu na drzewie jest chyba piętnaście.
Jaka choinka.
piętnaście prezentów, po co przynosić tylko dwa, hm?
Ja też znalazłem zabawkę. O, tutaj jest.
Ja też mam kilka. No tak, chodźmy tam wszyscy.
Tu się świecą ręce, tu jakaś niebieska.
I nie mamy czerwonego.
O, o! Co jest?
Wyłączył się prąd. Wygląda, jakbyśmy mieli iść tutaj, ale nie wiem. To jest zamknięte. Co mam zrobić?
Ja będę na niego patrzył, żeby się nie poruszył.
No tak, tak, lepiej mieć na niego oko. Prawda?
Znalazłem cukierki.
Zobaczcie, jest trochę podejrzane.
No tak, tak, on tam stoi i wszystko wokół niego.
Zobacz, ma tu klucz. Teraz możemy otworzyć tamte drzwi, które wcześniej widzieliśmy. To kto?
Ja wziąłem klucz.
Kto ze mną idzie?
Klucz nazywa się Power Room Key.
Ja już wszystko otworzyłem.
Tu też otworzyłeś?
Tam jest napisane siedem.
Kto idzie ze mną?
Ja pójdę z tobą.
I ja. Wszyscy pójdziemy.
Latarki. Aha, tylko można kupić latarki.
Musimy połączyć kolory, prawda?
Musisz go zasilić.
Tak, tak, tak. Zobacz. Niebieski i niebieski.
Dawid, dosięgniesz tam?
Nie.
No dobra, jest tylko niebieski. Albo i nie, czekajcie.
Nie, to jeszcze nie zadziałało.
Dobra, czerwony. Czerwony idzie do czerwonego.
No dobra.
Zadziałało? No, zaświeciła się jedna żarówka. Co? Tutaj mamy pomarańczowy z pomarańczowym.
Hmm.
Co jeszcze zostało? Zielony z zielonym, tutaj.
Wszyscy zdezorientowani tak jak ja? Co tu się w ogóle wyprawia?
No i tak. Została ostatnia, gdzie jest? Niebieski i niebieski. Dawid, co ty robisz?
<laughs> Zdezorientowany chomik, normalnie tak samo jak ja się czuję.
Jestem zagubiony, hejka.
Jak ci się udało? O, już wiem.
No tak, zobacz, tu jest niebieski i tutaj będzie niebieski.
A ten tu niebieski? Jest!
Tak!
Cztery zielone światełka, super!
Dobra, dawajcie teraz tu swoje ręce. <laughs> Haha, super!
Czemu nie działa?
Na tych świecących trzeba nacisnąć. Nie, nie tu. Tak, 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 tutaj. W porządku.
Ciekawe, co się stanie.
Mam nadzieję, że się włączy prąd.
O!
O, pięknie.
Potrzebujemy.
A gdzie Huggy Waggy? Kto go pilnował? Co się dzieje?
Oj, oj, oj. Nie wiedziałem, że może uciec w ciemności. Specjalnie wyłączył prąd i zniknął w ciemności.
Chyba musimy znaleźć wszystko, przejść całą mapę.
Otwórzmy te drzwi. Oj, a, do końca.
A!
Idziemy po niego.
A tu jeszcze jedna zabawka. A!
No!
Widzieliście?
To była jego ręka.
Oj, oj, oj.
No dobra, to kto pójdzie pierwszy? Ja nie idę.
Ja, ja!
Hehe.
Ja!
No to idź. Jaki masz numer?
Nikogo tu nie ma.
zero sześć siedem, zgadza się. Aaa!
Co to jest?
Takie rzeczy zwykle wybuchają.
A, widzieliście to?
Co to?
On był z tyłu?
Nie, nie, tam minął Huggy Waggy. A gdzie on? Gdzie? Gdzie on? Gdzie on poszedł?
Jak tu nic jeszcze nie widać. Pewnie nie da się włączyć. Ciekawe. Chodźmy dalej.
No tak, tutaj trzeba złączyć te mechanizmy.
Jedno znalazłem.
Tak?
Pakujmy się.
Tam na końcu.
No, wziąłem jedną.
Dla Dawida jest niebieska.
Dawid, zabierz tą zieloną.
Zieloną ja wezmę.
Ty zabierasz?
Tak.
Ja też bardzo chciałem.
Zielona.
Ja chciałem.
No dobra, to mamy. Jeszcze jedna.
Gdzie ostatnia? Brałeś zielony?
Ostatni jest...
Nie.
Niebieska, niebieska.
Stop, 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 stop. Ja mam zieloną baterię. Ręka mi odpadła.
Zrozumiałem.
Wszystko zabraliście, a ta pomarańczowa?
Tą też mam. Tak.
Chodźmy.
Ja też mam.
Jak tam wejść?
No tak.
Pewnie znowu po schodach trzeba odepchnąć te drzwi.
Dobra, chodźmy. Najważniejsze, że nie było tu Huggy Waggy.
Tak.
Byłoby nieprzyjemnie.
Hmm, hmm, hmm.
Dobra, nie mam niebieskiego, załóżcie go. Tadam! Oto czerwona ręka.
Pięknie.
Gdzie ona jest?
Powinna już tu być.
Nie, ona teraz jedzie.
O, tutaj.
Hurra!
Wydostaniemy się.
No nareszcie.
Super, zabieramy.
Dorwiemy ją. A...
Dobra, ja mam.
Mamy dwie.
Dobra, otwieram drzwi.
Super zabawa.
Tak.
Mm-hmm.
No i co robimy?
Nie.
Tylko Dawid może.
No dobra, on otworzył.
No i super, nasza trójka przez to teraz przeszła. Superowo.
Teraz zobaczymy, czy uda nam się uciec. O, no i teraz rozumiem tą historię.
Pamiętam.
Zobaczcie, tutaj trzeba połączyć jeszcze więcej rzeczy.
No, jest tutaj tego naprawdę dużo.
Zobaczmy tutaj i tutaj.
Chodźcie tutaj, chodźcie tu do mnie. Zadziała czy nie? Zobaczmy. No i...
Ej, czego brakuje?
Mamy wszystko. No powinno zadziałać. Albo nie widzimy rezultatu, albo jest jeszcze jedna mała rzecz.
Jest, u mnie. Mam to.
A, jeszcze u Dawida.
No, tu są dwie.
Jest trzecia.
Wow.
No zobacz, to już trzecia.
No już pamiętam. Podłączyłeś?
Nie, nie udało się.
No to spróbuj, musisz to zrobić.
Tak, musisz to zrobić, Dawid.
A jak tam wszedłeś, jak tam wszedłeś?
Jest tylko jedno wejście.
No i tak jest. Podłączyłem. Ostatni.
Gdzie teraz?
Został ostatni i trzeba go podłączyć i będzie koniec.
Teraz ja.
Ale jak tam wejść? Rany, one są ze wszystkich stron.
Widzisz?
Mam fragment. To raz. Zaraz skończymy i tutaj. Jest! Jest, tutaj jest fragment.
Gdzie, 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 gdzie?
Szybko tutaj.
Idę! Gdzie?
No dalej, tutaj.
Ups.
Już nas goni.
Jaki on szybki. A!
Czemu?
Pudełka!
Czemu jestem na samym dnie? O, wszystko w porządku.
Wszyscy jesteśmy?
Hej, chłopaki.
A ja poszedłem na górę.
Co to w ogóle jest?
Fajne mechanizmy, nie?
Chłopaki, chodźcie do mnie. Patrzcie, gdzie jestem.
Nie podoba mi się.
Patrzcie, gdzie jestem.
Zobacz, on się wspiął na samą górę.
Już tam jesteś, Dawid? A zobacz, tu są jakieś drzwi. Nie otwierają się. No dobra, to chodźmy tam do góry. Musimy tam iść.
Nie wiem, tu jest jakieś wejście.
Tak.
Nie rozejrzeliśmy się. Od razu wchodzimy do góry? Jest tak ciemno i cicho.
Przydałaby się nam latarka.
No dobra, chodźmy tutaj. O.
Aj!
Ej!
Ja spadłem!
Gdzie spadłeś?
Ech.
I co teraz?
Skończyłeś?
I koniec. Ja się nie mogę odrodzić.
Ajajaj.
No dobra, mogę tylko obserwować z zewnątrz.
No to chodźmy teraz tutaj, musimy go przenieść.
Dajesz.
No to teraz y, tak, ty musisz iść na drugą stronę i zrobić coś odwrotnego.
To wszystko.
Połączony?
Tak.
Super. No to teraz tak.
Teraz potrzebuję tego. Ja też prawie upadłem.
Weź rękę.
Delikatnie.
Już.
No dobra, i został ostatni. O, tu jest. I, i co teraz? Mhm.
Tak.
Słuchaj, najpierw przenosimy to. Najpierw stąd. Raz. Dwa.
O,
Wszystko na miejscu. Prąd już chyba działa.
jeszcze nie.
Idziemy na dół?
No ale co, nie trzeba tu nic podłączyć?
Wszystkie trzy się zapaliły, wszystkie.
Możemy iść na dół.
Tak.
Tylko delikatnie, żebyś nie wpadł w dół.
A! Przesuwa się!
Nie pamiętałeś, że się przesuwa? Jak mam teraz być sam przeciwko Hagiemu, Wagiemu? Jak mam wygrać?
Postaraj się, cała nadzieja zostaje w tobie.
Przyjaciele, zostawcie mi jakiegoś lajka. Jeden na jednego z Hagim Wagim. Co się dzieje?
Musisz się postarać, Artur.
No dawaj!
Dawaj.
No i tak, jeszcze zabawka, nie mam zabawki, co mam zrobić? No to tak, co mi jest teraz potrzebne? To musi być.
Już?
Potrzebne to?
Tak.
Od razu? Tylko czemu to nie działa?
Trochę dziwne.
A żeby uruchomić przenośnik, naciśnij przycisk na środku sali.
Ten tutaj?
Nie da się wcisnąć.
No nie.
Dziwne, że się nie da. I co to jest, że czas ucieka? To jakaś specjalna skala, czy co? Make a pet.
No nie wiem.
No, tu jest zwierzak.
Tak, tak zrób.
A to co jest?
O.
Przycisk?
Nie.
Nie. Jest narysowane, może trzeba tam podejść.
Może tam pójdziemy? Nie.
Tam na górę?
To zadziała? Nie, to jakieś softboxy. A co tam jest napisane?
A tam?
O, tam po lewej, po lewej, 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 lewa.
Tam są jakieś drzwi.
Jest napis, włóż zabawkę tutaj.
Nie mam jeszcze zabawki, muszę ją zdobyć.
Tam, tam jest jakiś...
No dobra, chłopaki, musimy coś szybko wymyślić. Spróbujmy.
Hmm, hmm, hmm.
O!
No chyba tak. No i poszło.
To chyba wszystko.
Jest.
Raz.
I dwa.
Wszystko z bliska się udało. Napiszcie w komentarzu, kto z was grał już w tą grę.
Tak.
I napiszcie w komentarzu też, kto z was już wygrał. Jak to się nazywało?
Huggy Waggy.
Huggy Waggy.
No tak, Huggy Waggy. O ty!
O nie, o nie, nie, nie.
Usiądź, przysiad, przysiad!
Nie, nie da się.
Ale szkoda, w oryginale nie da się tam dostać. Myślałem, że już to zobaczymy od środka. Myślałem, że zobaczymy, jak powstaje taka zabawka.
Po co to komu?
A ty lepiej idź tam. Cik, cik.
Dlaczego nie wydrukowałeś? Co to w ogóle jest? Czemu ty tak na mnie patrzysz?
Jak w oryginale?
Miłej zabawy, daj nam zabawkę. Ciekawe, co to za zabawka będzie.
No, mi się wydaje.
Taka sama? Zajrzyj tam, o.
Nie mogę.
A, nie da się tam wspiąć.
Tutaj.
I co, to jest to samo? I...
To nie jest kot.
To świnka Peppa,
Tu, tu, ru, tu, tu, ru, tu.
zajączek Friend, przyjaciel.
Jakieś takie.
No to chodźmy, trzeba go teraz tam umieścić. Pamiętasz, co się stało? Oj, oj, oj.
Uaa! On tu jest!
Uciekam!
Naciskaj przycisk szybko! Nie uda się!
Oj, oj, oj!
Dokąd ty uciekasz? Dawaj, dawaj, dawaj. On jest już przed nim. Już tu jest.
Gdzie iść?
Jest trudniejsze niż było. Hej!
A! A! Pospiesz się! A!
Uuuu.
No i co zrobić? Mnie się nie udało, Dawidowi się nie udało. Niestety nie poradziliśmy sobie tym razem z grawitacją. A Artur poznał Huggy'ego Wuggy'ego w Robloxie. Ale to też nie za bardzo wyszło.
No ładnie.
Dlatego, przyjaciele, napiszcie nam w komentarzach, czy powinniśmy spróbować jeszcze raz, żeby do końca go pokonać. Żeby już do nas nie wracał, prawda?
Tak.
Tak.
Zasubskrybujcie nasz kanał, żeby zobaczyć kolejne odcinki.
Zostawcie lajki.
Pa, pa.